Miasta mają o co walczyć. Na stole leży ponad 9 miliardów euro. Pieniądze będą przeznaczone na przekształcenie miejscowości w bardziej ekologiczne i zielone miejsca, a pole do zmian jest bardzo duże.
My w Wielkopolsce stawiamy na transformację naszego regionu, potrzebujemy zielonej energii i liczę, że środki z KPO znacznie pomogą w realizacji tego zadania.
Miasta mogą otrzymać środki m.in. na zwiększenie wykorzystania odnawialnych źródeł energii. Można to zrobić m.in. dzięki panelom fotowoltaicznym, które coraz częściej pojawiają się na dachach budynków.
To się po prostu opłaca. Mimo to, że pomimo tych zmian, które dzisiaj doświadczamy, mam tu na myśli system rozliczeń, to się nadal opłaca. Może jest to dzisiaj trochę trudniejsze do zaprojektowania, natomiast no, absolutnie tutaj nasza firma sobie z tym radzi.
Poza OZE miasta mogą dostać pieniądze m.in. na stworzenie większej liczby terenów zielonych, gromadzenie deszczówki, poprawę jakości powietrza czy rozwój zeroemisyjnej infrastruktury, budowę ścieżek pieszych i rowerowych. Środki z KPO to również szansa na większe oszczędności dla samorządów, chociażby poprzez wymianę oświetlenia miejskiego czy remonty budynków przy użyciu zielonej technologii.
Pompa ciepła i klimatyzacja to są urządzenia, które mają tutaj odzysk ciepła i tak naprawdę z 1 kW energii dostarczonej do urządzenia jesteśmy w stanie wyprodukować 3, 4 do 5 kW energii cieplnej. Także to jest... Korzyści finansowe są takie, że nie zużywamy tyle energii, nie potrzebujemy tyle energii do ogrzania naszego domu, mieszkania.
Co istotne, samorządy mogą wnioskować nie tylko pieniądze na inwestycje, które jeszcze się nie rozpoczęły. Pieniądze mogą popłynąć również i na te, które trwają lub zostały już zakończone, jednak pod warunkiem, że nie rozpoczęły się przed lutym 2020 roku.